Krycha wchodzi po najebanym pieniu.
Najebanym pieniu to się kurwa puknij.
My jesteśmy najebani, wypiliśmy jeden litr. Na trzech.
Dawaj, wchodź! Wchodź, Krycha!
Wchodzi!
Nagrywasz? Nie dasz rady, jesteś słaby! Na sam szczyt! Na sam szczyt! Na sam szczyt! Na sam szczyt! Dawaj to. Krycha! Na sam szczyt wejdź. Dawaj, słaby!
<laughs>
Słaby jesteś? Dobra, tylko wejdź na ten szczyt, a ci zrobię co chcesz, to chcesz.
Co chcesz zrobić pałę?
Dobra. Dawaj!